Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z gry Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj transport, jakiego jeszcze chyba wcześniej nie miałem, czyli transport dwóch lawet na lawecie i będzie to, słuchajcie, nocny transport, jak widzicie, bo ja tak od czasu do czasu, słuchajcie, to lubię sobie tak po prostu zrobić taką nocną trasę. No z reguły jeżdżę po prostu w dzień, bo wolę jeździć w dzień, ale czasami to mam ochotę po prostu na taką klimatyczną, nocną trasę, no bo w nocy to się jednak, słuchajcie, jeździ no trochę inaczej, no jest taki po prostu inny klimacik, to całe oświetlenie, lepiej widać właśnie podświetlenia tutaj czegokolwiek w kokpicie, więc od czasu do czasu można sobie taką nocną trasę strzelić, czemu nie? Okej, to zaraz przejdę do tematów, trasa to 271 km, więc powinienem się zdążyć na wszystkie wypowiedzieć. Mam chyba jakieś jeden czy dwa tematy nie spod poprzedniego odcinka, tylko słuchajcie, jeszcze z jakichś tam starszych trochę odcinków, coś tam znalazłem. Lecz zanim do tego przejdę... No kurczę, on już tak tam skręcał, że ja myślałem, że on wrzuci zaraz ten kierunek i tam skręci. No tak się gościu czaił, że... Dobra, pal to licho, wjeżdżam. No, zanim przejdę do tematów, to słuchajcie, jeszcze temat nowej ciężarówki, bo już ja powoli, słuchajcie, naprawdę przystawiam się do kupna nowej ciężarówki i w poprzednim odcinku mówiłem, że będzie to najprawdopodobniej albo DAF XF, czyli ta ciężarówka, co jest tak domyślnie pomarańczowa w podglądzie, pokazywałem ją w poprzednim odcinku, albo słuchajcie, będzie to Volvo FH 2012 bodajże. No i w komentarzach w sumie pisaliście, którą mam wybrać i wydaje mi się, że była przeważająca ilość głosów na Volvo, więc być może to Volvo kupię. Z tym, że to Volvo FH 2012, ono ma taką jedną rzecz, której ja po prostu nie wiem czemu, ale nie lubię. Czyli jakieś jasne, takie, nie wiem jak to powiedzieć, jak jakiś kakao czy coś, takie karmelowo jasne wykończenia tutaj jakieś w kabinie. Ja z jakiegoś powodu tego po prostu nie lubię. Ja lubię takie ciemne wykończenia i to mi się najbardziej podoba, więc tylko to mnie wstrzymuje przed zakupem tego Volvo tak trochę, czyli te jakieś jasne wykończenia w kabinie. No ale słuchajcie, nie wiem, mam jakiś po prostu, nie lubię tego już, ale być może właśnie kupię ostatecznie to Volvo, choć to jeszcze się muszę namyśleć. A właśnie, i jestem teraz, słuchajcie, we Włoszech, bo ostatnio to głównie jeździłem po Francji, ale teraz już wjechałem do Włoch i po Włoszech sobie mam zamiar teraz jeździć. Ja to bym, słuchajcie, sobie włączył tutaj o długie światła, tylko to jest bez sensu, bo i tak zaraz coś będzie z naprzeciwka jeździć. Ja wiem, że to jest gra i że to się nic nie stanie, oni co najwyżej będą mi mrygać światłami, ale no już dobra, będę jeździć prawidłowo, czyli ja tutaj wezmę sobie po prostu te... Wyłączę te długie światła, bo Po co to na nich tak cały czas jeździć? Zwłaszcza, że no akurat ta droga tutaj jest dosyć dobrze oświetlona, więc w niektórych miejscach, więc bez przesady. O, tu już nie jest, okej, dobra. To przejdźmy w końcu do tych tematów. I jaki ja mam tutaj temat? Chyba głównie związany z grami, ale też jest taki jeden temat powiązany trochę z grami i z filmami. Więc temat od widza o niku, a nie, to nie ten moment. Gdzie jest tamten? O, Majster Q, Kador, z jakiego filmu chciałbyś, aby powstała gra? O, i to jest ciekawe, bo jakiś czas temu miałem temat odwrotny, czyli z jakiej gry chciałbym, żeby powstał film. No jaki tam różne wymieniałem, pamiętam, ale teraz sytuacja odwrotna, czyli z jakiego filmu chciałbym, żeby powstała gra. No i słuchajcie, zrobiłem sobie taką małą listę, bo tak musiałem to tak przemyśleć, bo to nie wiem, czy bym tak od razu z głowy wziął te filmy, bo no trochę tego jest. I zrobiłem sobie, słuchajcie, taką małą listę i teraz będę chciał ją wam przedstawić. Absolutnie nie jest to w żadnej kolejności, czy to alfabetycznej, czy to w takiej kolejności, które gry najbardziej bym chciał zobaczyć. No ale dobra, jedziemy. Czyli jakąś grę, słuchajcie, w uniwersum albo filmów z Jamesem Bondem, albo filmów Mission Impossible, tych nowszych części zwłaszcza, czyli jakaś taka gra, wiecie, akcji, trochę taka szpiegowska z takimi klimatami Mission Impossible, czy też Bonda, czyli trochę akcji, trochę może jakiegoś skradania czy coś. No, chciałbym, słuchajcie, coś takiego. Oczywiście musiałaby to być gra taka kompletnie single player. Ja wiem, że jakieś tam Bondy powstawały gry, ale chyba żadna z nich nie była wcześniej jakimś tam sukcesem. O właśnie, bo niektóre te gry, co ja mam, to na podstawie filmów, to one albo kiedyś powstały, ale były słabe, albo powstają. I na przykład takim przykładem jest, co ja gadam? Więc Avatar jest w sumie właśnie no takim przykładem, bo i powstała kiedyś gra Avatar, czyli z tego, nie ta jakaś manga anime, co tam kiedyś było, tylko tego Awatara z tymi zielonymi, ten w kosmosie z tymi zielonymi Navi, o, ta rasa się nazywała Navi. Kiedyś powstała, słuchajcie, taka gra tuż po premierze, albo dokładnie w tym samym roku, co ten film miał premierę, czyli w 2009 bodajże. I ja w nią grałem z tym, że słuchajcie, jakoś tak średnio mi się spodobała. W sensie grafika tam była, pamiętam, kozacka, ale tak gra sama w sobie to tak średnio. Więc chciałbym, żeby powstała jeszcze gra jakaś w tym uniwersum, bo naprawdę ten świat, ta Pandora jest tam przecudowna. I z tego co wiem, to powstaje. Jakieś, słyszałem, że chyba jakieś duże studio nad tym pracuje, tylko nie pamiętam jakie, nie mogę sobie przypomnieć, ale jakieś, nie jakieś takie pierdółkowate, tylko jakieś takie naprawdę spore studio niby nad tym pracuje. Więc czekam, zobaczymy, co to będzie. Dobra, dalej. Uniwersum Harry'ego Pottera. O, i też powstawały jakieś gierki, ale z tego co wiem, to były słabe. Tutaj to można właściwie, no wiecie, ja to mówię na podstawie Harry'ego Pottera, ale czy filmu, czy książki, no raczej tak bardziej by czerpali z książki, podejrzewam.
Jak już twórcy gier, więc tutaj to takie sporne, czy to ma być z filmu, czy z książki. No ale załóżmy, że już niech będzie tego z filmu, bo te filmy to chyba dosyć wielnie te książki odwzorowywały. Więc tak, co by to, słuchajcie, jak miałaby ta gra wyglądać? No chciałbym takie, wiecie, RPG w uniwersum Harry'ego Pottera, taki może, no nie Wiedźmin, bo to mi nie pasuje, ale taki, no nie wiem, jakieś takie RPG, żeby tam było, wiecie, zdobywanie jakichś <laughs> nowych różdżek, uczenie się nowych zaklęć i tak dalej. No kurczę, fajnie by to było. Albo coś w tym stylu, czyli gra w otwartym świecie, albo może jakaś taka wiecie, po prostu, no mniejsza przygoda, taka single player, nie z otwartym światem, tylko liniowa, ale coś bym chciał takiego porządnego, wysokobudżetowego w świecie Harry'ego Pottera. Idziemy dalej. Transformers, no słuchajcie, jakaś gra w uniwersum, też powstawały jakieś, ale no żadna nie była taka, wiecie, żeby mnie do siebie jakoś przyciągnęła. Wiecie, wyobraźcie sobie takie napierdzielanie się tych Transformersów, czy to by było multiplayer, czy single player, ulepszanie Transformersa, no ja bym chciał, słuchajcie, coś takiego, mimo iż te ostatnie filmy to tam trochę słabe były, ale no cóż, ale taką grę bym pograł jak najbardziej. Idziemy dalej. O, i tutaj akurat coś, na co w sumie chciałbym, co w sumie chyba chciałbym być może i prawie że najbardziej, czyli uniwersum Parku Jurajskiego, czy też tych nowszych Jurassic World, ale być może bardziej tych klasycznych. W sensie ostatnio powstała taka gra Jurassic World Evolution, tylko że to była takie, wiecie, i fajna ona była naprawdę, ale to było takie po prostu budowanie tego parku, zarządzanie parkiem i tak dalej. Ja bym chciał coś w stylu, wiecie, nie wiem, polowań na dinozaury, czy przetrwanie w tym świecie pełnym dinozaurów. Wiecie, czy to w uniwersum Parku Jurajskiego, czy może ogólnie jakaś gra w świecie takich dinozaurów i nie te, czekajcie, bo jest jakaś taka gra, te RK, ta gra się nazywa, czy coś takiego, ale to nie mam na myśli czegoś takiego, tylko coś takiego wysokobudżetowego i no czegoś po prostu lepszego, takiego może bardziej realistycznego, o ile można nazwać świat, w którym żyją dinozaury i ludzie realistyczny, no ale wiecie, o co mi chodzi, coś bardziej w stylu Parku Jurajskiego niż tamtej ARK, czy jak to się tam nazywało. Idziemy dalej, bo ta lista moja trochę, no jest trochę długa, słuchajcie. Oczywiście wy możecie w komentarzach pisać, jakie wy byście chcieli gry na podstawie filmów, bo tu może być, no może być z tego ciekawa dyskusja, mogą być różne propozycje, to są oczywiście moje, bo też nie każdy film się nadaje na grę, no jakiś taki film totalnie obyczajowy czy coś, no to tak średnio się może nadawać, więc z reguły te moje filmy to są, jak widzicie, takie filmy akcji. Co dalej? O, film Django, ale tutaj po prostu, bo Django był taki, fajnym, trochę westernem, tylko że takim, wiecie, no on był przesadzony, tam było sporo rzeczy przerysowanych i tak dalej. I ja mam ochotę po prostu na taką grę w klimatach westernu, ale taką przesadzoną, trochę przerysowaną. Nie coś takiego jak Red Dead Redemption 2, bo to była taka mocno realistyczna gra i tak dalej, tam nie było za bardzo jakichś elementów przerysowanych, mocno fantastycznych i tak dalej. No starała się ta gra być jak najbardziej rzeczywista, lecz ja bym chciał trochę taki bardziej przerysowany, no właśnie Dziki Zachód, jak w Django. Dlatego wybrałem akurat ten film. Albo coś jeszcze bardziej, na przykład Far Cry na Dzikim Zachodzie, albo Techland odzyskał prawa do marki Call of Juarez, więc kto wie, co oni tam będą robić, bo na przykład fajnie by było zobaczyć jakąś, na przykład Gunslingera 2, o, to bym był zadowolony, bo mi się bardzo podobał Gunslinger, Call of Juarez Gunslinger, ale nie wiem, oni odzyskali te prawa i nic nie słychać, żeby coś z nimi robili. Przynajmniej na razie, może są skupieni po prostu na Dying Light 2, najprawdopodobniej. Idę dalej, bo słuchajcie, jeszcze mam tutaj jakieś filmy. Marsjanin, o, ale tu też w sumie jest i film, i książka, więc czy by to adaptował film, czy książkę, no to wiecie, chodzi mi o grę taką o przetrwaniu po prostu na Marsie, czyli mocno by to gra musiała być fantastyczna. Nie, są jakieś tam gry, ale to z reguły są takie, mówię, mniejsze jakieś takie pierdółki, a bym chciał taki prawdziwy survival, gdzie byśmy musieli tak i taki mocno realistyczny, gdzie musielibyśmy bazę rozbudowywać i tak dalej, dbać o jakieś tam wyposażenie, zwiedzać tego Marsa. Kurczę, chciałbym coś takiego, no właśnie jak w filmie, akurat wziąłem film Marsjanin, z tym, że nie jestem pewien, czy bardziej chciałbym, żeby to była taka historia jak w Marsjaninie, a bardziej to, co się w Marsjaninie dzieje, czyli tam ten Mark Watney, czy jak ten główny bohater się nazywał, walczy o przetrwanie i tak dalej, różne rzeczy tam robi. No więc to by było spoko. I czy to już nie jest przypadkiem ostatni film na mojej liście? Czyli Piraci z Karaibów. No ktoś powie, miałem coś podobnego w Assassin's Creed 4 Black Flag. No faktycznie miałem, ale wiecie, to było uniwersum Asasyna, a ja bym chciał coś takiego w uniwersum Piratów z Karaibów, czyli jeszcze bardziej widowiskowe i no to by musiało być co innego. Ja wiem, że Ubisoft tworzy taką grę, czyli gdzie są piraci, walki statkami i tak dalej, czyli Skull and Bones, ta się gra nazywa. Ona chyba została zapowiedziana 2 albo 3 lata temu i słuchajcie, dalej nie widać jej premiery, więc ja nie wiem, co oni z nią robią. Więc to może być najbardziej do tego podobne, ale ja bym chciał, wiecie, takie połączenie Piratów z Karaibów, że są i walki na morzu, i jest oczywiście Jack Sparrow, i są jakieś tam akcje dziejące się na lądzie, bo tam też się przecież dużo działo w tych Piratach z Karaibów, więc taka gra akcji jakaś przygodowa naprawdę fajna by z tego mogła powstać. I jakieś tam powstawały też gry o Piratach z Karaibów, wiem, że na pewno Lego, chyba jakieś powstawały Lego te, ale ja tam w ogóle nie interesują mnie te gry z jakichś tam uniwersum, czegokolwiek w wersji te Lego. To też był Harry Potter, jakiś Lego i te Piraci z Karaibów, ale ja to mam szczerze mówiąc gdzieś, mnie te Lego nie interesuje.
No, więc właśnie to jest moja lista tych filmów, tak na szybko w miarę przygotowana. Piszcie w komentarzach, jakie wy byście chcieli zobaczyć, bo w sumie... Ale nie jestem pewien, słuchajcie, czy wolałbym zobaczyć po prostu gry na podstawie tych filmów, które wymieniłem, czy być może filmy na podstawie gier, które kiedyś tam wymieniłem. To jest dosyć ciekawa sprawa, nie wiem w sumie na co bym się zdecydował. Dobra, słuchajcie, to może jeszcze zdążę trzasnąć jakiś jeden temacik, bo mam w sumie jeden taki krótki. O, proszę bardzo. Anonimowy Gracjan, Kador, czy grałeś w serię GTA i od jakiego GTA zacząłeś grać? Pozdrawiam. No to również ciebie pozdrawiam i od razu mówię, że ja w ogóle, słuchajcie, o kurczę, chciałem wyprzedzać, ale patrzę w lusterku, że ktoś tam jedzie. Dobra, to nie wyprzedzam. Ja w ogóle nie jestem fanem gier z serii GTA, po prostu, no, od jakiego GTA zacząłem grać? Ja nie pamiętam, słuchajcie, czy to nie było przypadkiem San Andreas, to chyba było pierwsze GTA, w jakie zagrałem, ale trochę pograłem, dosłownie trochę i jakoś tak, nie wiem, przestałem grać w to, nie wciągnęło mnie to za bardzo. Potem trochę pograłem też w czwórkę, no to trochę pograłem więcej w tę czwórkę, ale też jakoś mnie ostatecznie to nie wciągnęło na tyle, że chciałem w ogóle przejść fabułę czy coś. No i potem zagrałem w piątkę. No i piątka, no to już wciągnęła mnie na tyle, że ukończyłem tę grę, no dosyć sporo w nią pograłem, praktycznie w ogóle nie tykając tego GTA Online, bo mi się to nie podobało. Tuż po premierze to był jeden wielki loading, co chwilę więcej tam było wczytywania czegokolwiek niż grania samego i to mnie po prostu odtrąciło. No ale w singla to trochę tam sobie pograłem, ukończyłem fabułę, tam jakieś misje poboczne porobiłem, no różne tam pierdoły, co tam się da robić w tej fabule. No i podobało mi się, słuchajcie, ale no dupy to po prostu nie urwało, bo to wyszło w tym samym roku GTA 5, bo ja zagrałem dopiero w GTA 5, jak wyszło na PC-cie. No to już była taka, wiecie, wersja no porządna, bo to był ten tryb FPP, ulepszona znacznie grafika i tak dalej, więc to już było takie porządne. Porządna wersja tego GTA, porównując do tej wersji konsolowej z 2013 roku. Ale problem GTA 5 polegał na tym, że w tym samym roku wyszedł Wiedźmin 3. No to po prostu... I to Wiedźmin mnie tak rozwalił, słuchajcie, że grając w taki GTA, mimo że to była totalnie inna gra, totalnie inny gatunek trochę, no ale w otwartym świecie, to po prostu ja dostrzegałem to, co jest w GTA gorsze niż w Wiedźminie. Choć były tam oczywiście sporo rzeczy, które mi się podobały i tak dalej, fabularnie czy gameplayowo, ale ten świat w porównaniu do Wiedźmina wydawał mi się taki trochę pusty, pamiętam. Taki jakiś... Te misje poboczne takie napisane po prostu na kolanie, miałem takie wrażenie po prostu po zagraniu Wiedźmina 3. Może dlatego te GTA też 5 aż tak mocno mi do gustu nie przypadło, bo jak na razie gra właśnie Rockstara, która najbardziej mi się podobała, to jest Red Dead Redemption 2. Ale są ploteczki, że powstaje GTA 6. I powiem wam, że no czekam mocno na GTA 6 po tym, co oni pokazali w Red Dead Redemption 2, jeżeli chodzi o po prostu no, grafikę, dopracowanie tego wszystkiego, wiarygodność świata, no to czekam teraz, słuchajcie, na GTA 6. Nie mam pojęcia, kiedy by to miało wyjść, bo tam różne są plotki. Na razie to w ogóle są plotki, tylko jeżeli chodzi o tę grę, w ogóle nie ma czy kiedy ona ma wyjść. Cholera wie nawet, czy ona w ogóle powstaje tak naprawdę, bo to wiecie, plotki to różne są. Ale czekam, czekam jak najbardziej. Zobaczymy, co oni tam pokażą w tym GTA, no bo wiecie, te GTA 5 jest wciąż tak cholernie popularne. Wyszło Red Dead Redemption 2, no ale to jednak trochę co innego jest niż GTA 5, więc ja czekam, co oni teraz zrobią w szóstce. Bo jednak wiecie, GTA 5, no to już jest stara gra, przecież ona wyszła w 2013 roku, to w świecie gier to już można ją <laughs> oficjalnie uznawać starą grą. No i to tyle. Więc jak widzicie, ja fanem jakimś GTA za dużym nie jestem, no mówię, czekam na GTA 6, ale starsze GTA mnie do siebie nie przyciągnęły, piątkę tam przeszedłem, grałem, ale za Chiny bym nie nazwał tej gry w ogóle, nie umieściłbym jej nawet na podium chyba w najlepszych gier 2015 roku. To jest oczywiście moja opinia, ja wiem, że jestem może w tym trochę odosobniony, bo ludzie po prostu uwielbiają GTA, ale w 2015 roku były o wiele, o wiele lepsze gry ode mnie, według mnie, w sensie, no bo ja zagrałem dopiero na PC, więc dla mnie tak jakby premiera GTA 5 to miała miejsce dopiero w 2015 roku. Mimo iż wcześniej na starsze konsole wyszła w 2013, a na te nowsze to w 2014. Dobra, i teraz parkowanko. Tylko ostrożnie. Oj, za dużo już teraz skręciłem, już mi to chyba nie wyjdzie. No właśnie. Okej, proszę bardzo, zlecenie zakończone. No, więc ja się, słuchajcie, szykuję powoli do zakupu nowej ciężarówki. Nie wiem, czy już zrobię to w następnym odcinku, czy być może za dwa odcinki. Jeszcze, słuchajcie, zobaczę. No, trzeba jeszcze być może trochę pieniędzy na tą ciężarówkę zarobić, ale będę kupować, tylko jeszcze nie wiem, czy to będzie w następnym odcinku. Jest po prostu taka szansa. Okej, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!